Witam was, moi drodzy, serdecznie w Terrarii. O mój panie, jak ja długo nie grałem w tę grę. Uwielbiam Terrarię przecież. Naprawdę Terrarii nie było na moim kanale już wieki. Albo nie. Dwa lata. <laughs> Słuchajcie, albo i dłużej. Ehm, świetna gra. Uwielbiam tą grę. Ich zawsze planuję do niej wrócić i zawsze coś mi stanie, yy, jakaś przeszkoda na drodze. Yy, jakiś inny tytuł wyjdzie, który chcę ograć. A dzisiaj mam taką ogromną ochotę pograć w Terrarię, że po prostu postanowiłem nagrać odcinek z Terrarii, a być może zrobić z tego nową serię. Fajnie by było, naprawdę byłoby świetnie. Nie, niech się nie robi ciemno. Niech się nie robi ciemno. <laughs> Dobra, można się tak bawić, nie? Jeden gracz. To jest mój y, save pierwszy, w którym grałem dziewięćdziesiąt osiem godzin. Klasyczny, tutaj wykoksowany, ale jeszcze blisko Moonlorda, ale nie pokonany Moonlord. Jeszcze nigdy nie grałem, nie pokonałem Moonlorda. Um, ale nie będę tą postacią grał. Po prostu stworzymy sobie nową postać. Chcieliśmy średni poziom, no dokładnie. MrVIGO. Średni i jedziemy. I świat nowy utworzymy także. Będzie to średni świat na ekspercie. Ehm, zepsucie wolę. Nazwa? Survivalowo. Stwórz. No i mamy, mamy to. Ekspert, średnia, średni świat stworzony dzisiaj. Możemy grać. O. O Jezu, jaka tej melodii pamię-, o Jezu, jak mi brakowało. Strasznie brakowało mi tej gry. Ale się laguje.
Jabłko mam. Pięknie. No dobra, zbieraj drewienka. Mamy tutaj e, świetne, dające właśnie radość. E, Jezu, słoneczniki, o. Zobaczmy, co mamy po lewej stronie. Na razie jeszcze nie pojawiły się slajmy, ale pewnie sekundę za chwilę i będzie, i już któryś pewnie jakiś będzie. Dobra, mamy pierwsze. O, już mamy pierwsze, widzę. Mm, dziura. Już dziura. Hop, nie dojdę tam, oczywiście, że nie. Jest pierwszy slime. Hmm, ciekawy ten świat, już widzę. Będzie na pewno. Hop, fajny. Ale mam pionowe dziury. Tutaj nic nie ma. Co to jest za dziwne rzeczy? O, mamy skrzyneczkę pierwszą. Także jak najbardziej. Biorę. I weź wszystko inne. Nie ten przycisk. I mamy kuferek. Świetnie. No. Okej. Kolejny kuferek. Świetnie. Przewodnik. Jak najbardziej się przyda. O, słyszę pustynię. Muzykę z pustyni, więc... Kolejny kuferek. Biorę wszystko. Ja wiem, że wy teraz tego nie widzicie niczego, ale jak mamy pustynię, to będzie tutaj, moi drodzy, ee, kaktus. A kaktusy są bardzo fajne. Bo na początek zbroja z kaktusa jak najbardziej się przyda. Dobra.
Cyk. I lecimy na, po kaktusy. Ej, zaraz. A właśnie, pustynia jest. No i patrzcie, sunflowery na pustyni. Świetnie. Oj, drzewa palmowe. Żeby nie było żadnych robaków, to by było super. Drewno palmowe jest świetne, jeżeli chodzi o budowanie. Bardzo lubię. Jakąś oazę mamy tutaj. Świetnie. Może trzciny będą. Z trzcin też ładnie się buduje. Liczba przeciwników dwa. Radar wyczuł. Z jednej strony fajnie, ale z drugiej strony ja jeszcze nie jestem gotowy. Dobra, niech ta oaza tutaj. Kurczę, zamiast kaktusów to mamy drzewa palmowe. Są kaktusy, dobrze jest już. Żeby tylko nie było wrogów żadnych. O, już jest skubaniec, którego niestety nie dam rady pokonać. Uciekamy. Polecę sobie na szybkiego w miejsce spawnu i pójdę troszeczkę w drugą stronę zobaczyć, co mnie tam czeka. No, przydałoby się trochę żelu. Okej. I pytanie, czy ja, ten jest zwykły radar, a ten jest rozłoszczony, daje obrażenia. Świetnie. To nie, to tamten mogę sprzedawać. Cyk, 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 cyk. Lecimy oczywiście do miejsca, gdzie zaczęliśmy rozgrywkę. Na razie, bo tam i tak będę mnie zawsze będzie spawnować. Trzeba się przygotować na noc, bo niedługo, moi drodzy, przyjdzie noc i wtedy już nie da rady się przetrwać tak szybko i tak łatwo. Ups. I będzie ała. Nie, myślałem, że już coś mnie ubije, ale jest dobrze.
Jena, ja ta muzyczka, jak ja lubię. O rany, Terraria jest świetna. No i tutaj właśnie był mój spawn pierwszy. Warto, no właściwie nie, tutaj gdzie jest ten przycisk. Czyli tutaj. Tutaj między tymi drzewkami, ale dobrze jest. Idziemy w drugą stronę naszego guide'a. Może zagadamy, jak on ma na imię. Brian. Cześć, Brian. Ej, Brian. Czekaj. Ponoć ktoś, kto ci powie, jak tutaj przeżyć. Jest ktoś. Chwilunia, przecież to ja. Aha. Szczęście, tworzenie, zamknij pomoc. Spadaj. Nie chcę na razie twojej pomocy. Chciałbym zobaczyć, co się kryje po tej stronie. Pięknie słoneczniki są, dają mi szczęście, radość. Już się robi... Yy... I jest pustynia znowu. Ej, super. Słuchajcie, jest pustynia, bardzo dobrze. To da mi kolejne kaktusy. Zbroi może mi się było udało zrobić zbroję kaktusową na samym początku, bo najlepiej właśnie w ten sposób rozpocząć grę. O, już się ciemno robi. Yy, zepsucie. Zepsucie. Zmieniło się na fioletowo. Jest zepsucie. Okej, uciekamy. Bo ten jak mnie dorwie, to na pewno zginę. O Boże, a skąd one się wzięły? O Boże, po mnie. Ja ci kręcę, one mnie już gonią i będzie po mnie za chwilę. No świetnie, nie? Czwóreczka i się buduje. Broń mnie, guide. Uff. <laughs> Niech guide ich pokona. Uff. Nie, nie da rady. Chyba nie da rady w ten sposób. No to poczekamy, aż guide ich rozwali i tyle. No, świetnie. Dobra, weź ty tam guide sobie z nimi poradź, ja sobie wezmę, stworzę stół warsztatowy. I dzięki temu będę mógł sobie stworzyć coś lepszego. O, guide ładnie strzela do nich, świetnie. A ja sobie poczekam, może sobie zrobię um, Co ja bym mógł sobie zrobić? Czy mam wystarczającą ilość? Mógłbym łuk zrobić. O właśnie. I niech sobie rozwalimy gnojka. O, świetnie. No i brawo ty. No i to sobie jeszcze zbudujemy. Cyk i jedziemy. O, i jest git. Uff. Jak dobrze. <laughs> No dobra, słuchajcie, noc się zbliża. Więc ja sobie będę musiał tutaj jakoś przeżyć. Pytanie, czy chcę przeżyć w tym domku prowizorycznym, czy może pójdziemy kopać? Wiecie co? Chętnie bym poszedł pokopać, e, ale wiecie co, może tak też zrobię. Dwójeczka. Idziemy w dół. Bo się noc zaczęła i zaraz będzie problem, bo przyjdą zombie. No właśnie, idą już. Ups, ała, ale mnie mocno biją. Czekajcie, uleczę się na szybko troszeczkę. Okej. Czy tutaj było zejście jakieś? Było. Czekajcie, czekajcie, zróbmy tak. Okej. Postawmy sobie pochodnie. No właśnie, trzeba się szybko odgrodzić. O. Już do mnie nie przyjdą tutaj. Pięknie się odgrodziłem. <laughs> No i spoko.
Ale na dole też są. O, ja cię kręcę. No tak, zapomniałem, że ja włączyłem sobie na trudny, nie? No dobra, zróbmy tak. Słuchajcie. To... Czy mam sto cztery strzały? No to jest dobrze. Chyba że sobie zrobię... Hmm, ósemeczka. Siódemeczka najpierw. Nie wiem, czemu to zjadłem. Wejdziesz do mnie, kolego? Nie wejdziesz. Ach, no. Dobra, w ten sposób go rozwalimy. O ty. O ty skubańcu, byś, byś mnie rozwalił. Za wysoko skaczesz. Po tobie. Dzięki wielkie. Ha. Uff, dobra. No i git. Mm. Pytanie. Uuu. Dobra, dobra. Mam tutaj... Okej. Będę musiał tutaj porządnie poszperać. Ojej, jaki wielki, jaka wielka jaskinia. Momencik. Znowu źle. Tutaj mam jakiś dziwny dzbanek. Ale spoko, damy radę rozwalić go. Też tego slajma. O, jeno, jeno, robak.
I już mnie rozwalił. Pierwsza śmierć. Świetnie. Nie ma jak to umrzeć. Mm. Genialnie. Przecież to jest hardcore, nie? Idę po moje rzeczy. Najlepsze jest to, że za chwilę tutaj będą zombiaki szły do mnie. I pewnie łatwo szybko zginę. Po raz kolejny. Mamy gwiazdki, także to jest też dobre. Nie ma zombiaków, świetnie. Ale oczko mnie już goni. Okej. Muszę zebrać moje rzeczy. Okej. Jest świetnie. Ale przestawiło mi się. Okej. Co tutaj jest? Ten explore w tej grze jest genialny. O Boże! Głaz. <laughs> O Boże. Głaz. Ja cię kręcę. Dobra, dzięki. Świetnie. No to mamy znowu podróż po moje rzeczy. Ta gra jest trudna. Cholernie trudna. O, idzie skubaniec. O, super. Podskoczył. No. Jest świetnie. Dwa groby już tutaj. Yy, to by się przydało. Ołów. By się przydało jak najbardziej. Siódemeczka. I, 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 i piąteczka. Pyk.
Zbieramy, zbieramy. Ołów dobra rzecz. Na początek gry. O, jest, jest serduszko. Jakie piękne fanty. Na dzień dobry. I brawo. O kurka, nie mam... O. W ogóle mi tutaj się zepsuło. Dobra. Mogę stworzyć pajęczą linę. Aż trzy. Dobrze, niech mam. Szóstka. I mamy linę z pająków. Z pajęczyny. Pyk. Ekstra, zobaczcie serducho. Kryształ życia, świetnie. No i to się nam oczywiście przyda. Mamy więcej, o jedno życie więcej. Piąteczka i lecimy. Mamy piękny cave. Tutaj nie dojdę. Hmm, pustka. Nic nie ma. O, tam, a tam już schodzi slime. I mamy, zobaczcie, to, co spadnie mi na łeb znowu. Tak nie może być. Ach, mamy linę. Dobrze jest. Szóstka. Dobra. I od razu wykopiemy led, który tutaj jest. Led, czyli ołów. Kamień oczywiście wezmę. To się mi przyda. O właśnie, zabił slajma, świetnie. To był fuks. To, co się właśnie przydarzyło, ale dobrze jest. Uuu, tungsten. Ekstra.
Au! Skubaniec ten slime. Prawie by mnie zabił. Wiecie, w tej grze to wszystko jest... Wszystko ci życzy śmierci. Biorę ten tungsten, on się przyda jak najbardziej. Jak już sobie zrobię bazę, to będzie jak znalazł. Sztabki z tungstenu, zbroja. O ty! Duży slime. O ty skubańcu. No dobra, jak nic, trzeba się bronić. Dużo ich tutaj jest na dole. Wow, no jest duża liczba przeciwników i słyszę skubańca. Uciekam stąd. Dobra, moi drodzy, ja wiem, że to będzie krótki odcinek, ale czas się zwijać. Czas się zwijać i osiąść gdzieś na laurach. Czyli po prostu wyjść już na zewnątrz, bo pewnie noc już się, się skończyła. O, jest wietrzna pogoda, bo jest muzyka wietrzna.
Hop, ops, ała, boli to. Dobra, lecę do siebie. Znaczy w sensie do tego prowizorycznego domku, który zrobiłem. Prowizor, to nawet domkiem nie można nazwać. Nie wiem czym, klitką. Do tej klitki idę, o. I zakończymy odcineczek tutaj. Pyk, cyk, cyk, cyk. I jestem. Drewno palmowe użyłem. Och, no trudno. Słuchajcie, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeżeli chcecie więcej Terrarii, piszcie w komentarzach. Ja jestem zahypowany, ja uwielbiam tą grę, uwielbiam Terrarię i mam ochotę grać w nią dużo, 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 ale nie wiem, czy będę nakrę-, nagrywał odcinki. Napiszcie, czy chcecie. Jeżeli chcecie, będą, będzie ich dużo. E, dziękuję. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie zachęcam was do tego. Trzymajcie się ciepluteńko. Do następnego odcinka. Pa, pa!